Ewolucja człowieka zawiera sporo zagadek. Jedną z nich, wspomniany już w tym cyklu psycholog i prymatolog Michael Tomasello, przedstawia w sposób następujący. 6 milionów lat oddzielających istoty ludzkie od innych człekokształtnych to z ewolucyjnego punktu widzenia bardzo krótki okres. Szacuje się, że wspólny materiał genetyczny człowieka współczesnego i szympansów wynosi około 99%. Jest to podobny stopień pokrewieństwa jak pomiędzy innymi siostrzanymi rodzajami, np. między lwami i tygrysami, końmi i zebrami, czy szczurami i myszami. Głównym problemem jest więc kwestia czasu. Nie był on bowiem na tyle długi, by w drodze normalnych procesów ewolucji biologicznej, opierających się na zmienności genetycznej i doborze naturalnym, mogła powstać oddzielnie każda ze zdolności umożliwiających współczesnemu człowiekowi tworzenie i podtrzymywanie złożonego przemysłu i technologii narzędziowych, wyższych form komunikacji i reprezentacji symbolicznej oraz zaawansowanego systemu instytucji i organizacji społecznej. Tomasello pyta zatem, jak to możliwe, że człowiek tak przewyższa inne gatunki? Dlaczego to my, a nie szympansy czy delfiny, zdolni jesteśmy tworzyć naukę i sztukę, rozwijać technologię i przekształcać świat wokół nas? Dlaczego tylko człowiek potrafi wykorzystać energię atomową i tylko on dotarł na Księżyc? Dlaczego pośród bonobo nie ma Rembrandtów, Szekspirów i Einsteinów? Zagadka Tomasella wybrzmiewa w pełni, gdy zrozumiemy, że mechanizm ewolucji biologicznej wymaga ogromnie dużo czasu, by, mozolnie nadbudowując nowe umiejętności nad starymi, doprowadzić do relatywnie niewielkich zmian w zachowaniu gatunku. Tymczasem niezwykłe osiągnięcia ludzkości, nauka, sztuka czy technologia, są z ewolucyjnego punktu widzenia zjawiskami nowymi, powstałymi do tego w ewolucyjnym mgnieniu oka. Jak to wyjaśnić? Człowiek jest zwierzęciem społecznym, zdolnym do poświęceń dla innych i ścisłej z nimi współpracy. Odpowiadają za to mechanizmy emocjonalne, które stanowią rodzaj społecznego kleju, podtrzymującego spójność społeczności ludzkich. Ale przecież podobne mechanizmy emocjonalne, tylko nieco mniej złożone, znaleźć można u innych gatunków. W ostatnich latach prymatolodzy poświęcili dużo energii i czasu, by wykazać, że szympansy czy bonobo nie różnią się istotnie od ludzi pod względem profilu emocjonalnego, a dynamika grup społecznych wśród tych naczelnych często do złudzenia przypomina zachowania we wspólnotach ludzkich. Prowadzi to do wniosku, że moralność i inne normy społeczne są już obecne, co prawda w rudymentarnej formie, także u naczelnych innych niż ludzie.
Odpowiedzi na naszą zagadkę trzeba więc szukać gdzie indziej. Tomasello dopatruje się jej w niespodziewanym miejscu. Nasze wspólne przedsięwzięcia osiągnęły niezwykłe rozmiary i stopień złożoności w zinstytucjonalizowanej nauce, skomplikowanych porządkach prawnych, technologii i sztuce, dzięki niewielkiemu, jak mogłoby się zdawać, dostosowaniu Homo sapiens. Otóż potrafimy uprawiać naukę i sztukę nie dlatego, że w porównaniu z naszymi ewolucyjnymi krewnymi dysponujemy wyjątkową kreatywnością, ale paradoksalnie dlatego, że w większym niż one stopniu jesteśmy maszynami do imitacji. Badania prymatologów i psychologów rozwojowych jasno pokazują, że jedną z podstawowych ludzkich strategii uczenia się jest naśladownictwo. Rodzimy się ze zdolnością i tendencją do imitowania. Dzięki temu potrafimy przekazywać teorie i umiejętności praktyczne z pokolenia na pokolenie, co prowadzi do akumulacji wiedzy. Nie musimy ciągle wymyślać koła na nowo. Wiedzę tę przejmujemy po prostu od naszych rodziców i nauczycieli, a w trakcie swojego życia możemy ją uzupełnić i wzbogacić po to, by naszym dzieciom przekazać jeszcze lepsze, bardziej przydatne konceptualizacje i sposoby radzenia sobie w świecie. Mechanizm ten Tomasello określa mianem zapadki kulturowej. Pisze o niej tak. Proces kumulatywnej ewolucji kulturowej opiera się nie tylko na inwencji twórczej, ale w nie mniejszym stopniu na wiernym przekazie społecznym, który funkcjonuje jak zapadka, nie pozwalając cofnąć się do poprzednich stadiów. W ten sposób nowo powstały czy zmodyfikowany wytwór lub praktyka kulturowa zachowują osiągniętą formę, przynajmniej w przybliżeniu, dopóki nie zdarzy się kolejna modyfikacja czy ulepszenie. Zaskakujące jest to, że dla wielu gatunków zwierząt problemem nie jest składnik twórczy, lecz właśnie składnik stabilizujący, utrwalający wytwory, stanowiący ową zapadkę. Wiele osobników należących do gatunków naczelnych innych niż ludzie jest zdolnych do tworzenia inteligentnych innowacji. Lecz inne osobniki z ich gatunku nie angażują się w taki rodzaj uczenia się społecznego, który umożliwiałby działanie kulturowej zapadki w czasie historycznym. Tomasello twierdzi zatem, że tym, co umożliwia kumulatywną ewolucję kulturową, co stanowi mechanizm zapadki kulturowej, jest ludzka zdolność do imitacji. Czym jednak jest imitacja? Czy jest ona jedyną formą naśladownictwa? Dlaczego jest tak specyficznym sposobem transmisji wzorców zachowań? Przez imitację rozumie się zwykle kopiowanie zarówno sposobu działania innej jednostki, na przykład precyzyjne powtórzenie określonej sekwencji ruchów, jak i celu tego działania. Tomasello twierdzi, że tak rozumiana imitacja pełni niezwykle ważną rolę w początkowych fazach rozwoju osobniczego, a małe dzieci nazywa wręcz imitacyjnymi automatami.
Dzieci między pierwszym a trzecim rokiem życia są pod wieloma względami maszynami naśladującymi, co oznacza, że ich naturalną reakcją na wiele sytuacji jest powtarzanie tego, co robią inni wokół nich. U dzieci w tym wieku zasób tego, co same mogą stworzyć w większości sytuacji, jest bardzo ograniczony. Najbardziej interesujące aspekty rozwoju w tym okresie dotyczą interakcji między indywidualną a kulturową ścieżką rozwoju. Dziecko przejmuje konwencje kulturowe, przyswajając je sobie w drodze naśladowania lub innej formy uczenia się kulturowego, a następnie dokonuje twórczego przeskoku, wykraczając poza nie i samodzielnie odkrywając relacje kategorialne lub oparte na analogii. Zdaniem Tomasella szympansy, bonobo czy goryle pozbawione są tej zdolności. Nie występuje u nich także celowe nauczanie, instruktaż. U małp występują jednak inne, mniej wyrafinowane niż imitacja formy transmisji wzorców zachowań. Pierwszą z nich jest emulacja, w przypadku której ważny jest nie tyle sposób wykonania danej czynności, co zmiana w środowisku, do jakiej czynność prowadzi. Innymi słowy, emulacja polega na dochodzeniu do tego samego celu, ale dowolnym sposobem. Drugą formą uczenia się społecznego u małp jest tak zwana rytualizacja ontogenetyczna, polegająca na wytworzeniu sygnału, rytuału, zrozumiałego jedynie dla dwóch osobników, np. matki i dziecka. Na tej drodze młode w specyficzny dla siebie sposób mogą informować rodziców o swoich potrzebach. Ważne jest jednak to, że sygnał taki nie ma natury imitacyjnej i nie jest rozpowszechniany w grupie. Paradoksem może się wydawać to, że małpy zdolne są do emulacji, która wymaga zrozumienia celu działania, a są słabymi imitatorami. Paradoksalność ta jednak znika, gdy zdamy sobie sprawę, jak wielkich zasobów poznawczych, takich jak uwaga i pamięć, wymaga precyzyjne skopiowanie sekwencji ruchów, nie mówiąc już o powtórzeniu jakiegoś ciągu symboli lub dźwięków. Choć nie ma wątpliwości, że to ludzie są najbieglejszymi naśladowcami, że małpujemy znacznie lepiej niż małpy, a nasz potencjał imitacyjny obejmuje wszelkie typy zachowań, wśród psychologów, neurobiologów i prymatologów toczy się spór o zakres zdolności naśladowniczych u innych zwierząt, a szczególnie u naczelnych innych niż ludzie. Obserwacji i badań w tym zakresie jest wiele. Przykładowo u szympansów zdolności imitacyjne badał Frans de Waal. Ustalił on, że obserwując zachowanie innych osobników, szympansy szybko przyswajają sobie nowe techniki pozyskiwania pożywienia. Inni prymatolodzy badali zachowania naśladownicze u młodych rezusów i orangutanów. Zaobserwowano, że te ostatnie angażują się w spontaniczne naśladowanie wyrazów twarzy.
Istnieją również obserwacje terenowe sugerujące, że naśladownictwo występuje u dzikich małp. Przykładowo Robin Dunbar opisuje różne sposoby chwytania mrówek przez szympansy z Gombe we wschodniej Afryce oraz szympansy z lasu Tai w zachodniej Afryce. Te pierwsze używają długich patyków i pozwalają mrówkom wspiąć się do połowy kijka, nim zgarną je palcami i kciukiem, przy czym powtarzają tę procedurę średnio 2,6 razy na minutę. W lesie Tai szympansy używają krótszych patyków, przeciętnie na stopę długich, dopuszczają mrówki tylko do 1/3 ich długości, a potem, by je zjeść, przeciągają kijek między swoimi wargami, powtarzając ten manewr nawet 12 razy na minutę. Jednakże, ponieważ ich technika dostarcza jednorazowo o wiele mniej mrówek, w ostatecznym rozrachunku to małpy z Gombe wypadają dużo lepiej. Łowiąc mrówki, mogą schwytać ich średnio około 760 na minutę, w porównaniu z jedynie 180 mrówkami na minutę u szympansów Tai. Gdyby w grę wchodziło uczenie się metodą prób i błędów, moglibyśmy zasadnie przypuszczać, że szympansy Tai wpadłyby na skuteczniejszą metodę. Fakt, że nie wpadły, sugeruje, że mogą uczyć się tej techniki raczej przez kopiowanie niż przez emulację. Takich i podobnych przykładów imitacji u zwierząt przytaczać można wiele. Czy przykłady te podważają hipotezę Tomasella, zgodnie z którą jedynie ludzie są doskonałymi naśladowcami, a ludzkie dzieci wręcz maszynami imitacyjnymi? Wydaje się, że nie. Kluczowy w tym kontekście jest fakt, że ludzie imitują w sposób niedyskryminacyjny, czyli wszelkie typy zachowań i na dużo większą skalę niż inne naczelne. Różnica między nami a innymi gatunkami, podobnie jak w przypadku mechanizmów emocjonalnych odpowiedzialnych za relacje społeczne, jest więc raczej kwestią stopnia. Jest to fascynujący wniosek. Okazuje się bowiem, że za nasz sukces ewolucyjny nie odpowiada jakieś spektakularne przystosowanie biologiczne. Mamy tylko nieco inne reakcje emocjonalne niż pozostałe naczelne. Odrobinę bardziej utożsamiamy się z przedstawicielami naszego gatunku. Trochę lepiej imitujemy się nawzajem. Ale to nieco, odrobinę i trochę daje w efekcie kulturową przepaść.